Cześć, witajcie w Laptopos. Dzisiaj mamy takie małe Lenovo, model Yoga trzysta jedenaście I B R. Standardowa dość wymiana, czyli upgrade na dysk S S D ze standardowego talerzowego. Odczyty spadają na dysku do jednego mega, co powoduje bardzo niekomfortową pracę dla klienta, więc zdecydowała się pani na wymianę. Dość szybka, standardowa robota, ale może komuś się przyda, jak takiego laptopa rozebrać, jak się dostać do tego dysku, jak to w ogóle zrobić. Będzie miał ochotę zrobić to sam, to może skorzysta z naszego filmu. Kilka informacji technicznych. Zawsze pod filmem są linki do naszego serwisu. Jak zlecić naprawę bezpośrednio przez stronę internetową. Także nie musicie nawet wychodzić z domu. Możecie nam to zlecić. Kurier przyjedzie, odbierze sprzęt od Was, później dostarczy też z powrotem już po serwisie. Każda naprawa oczywiście dwanaście miesięcy gwarancji. To tak tyle informacyjnie. Teraz się bierzemy za robotę. Niestety laptop z serii, których nie bardzo lubię, czyli na stałe podpięta w środku bateria. Dopiero teraz można sobie ją wydobyć i odłączyć. Niestety przy tych naprawach, które są, jakiś kawałek plastikowego narzędzia, żeby tego nie robić metalem, bo jak ja wam się omknie gdzieś przy pinaniu, to plastikowe narzędzie nie zrobi krzywdy. No a metal, jak wryjecie w płytę główną, to pójdą ścieżki i będzie po temacie. Także zalecam do takich prac plastikowe narzędzia. Bateryjkę mamy odpiętą. Obrócę tak, żebyście wszystko widzieli. I odkręcamy dysk twardy.
Dobrze sobie też zorganizować śrubki, każdą skąd odkręcamy, żeby nie pomylić. Jest to dość ważne. Można przekręcić przez kawałek obudowy, śruby wyjdą na zewnątrz. Wygląda to naprawdę nieestetycznie. Tego typu fleksy też uważajcie, jak to demontujecie, bo jest to bardzo delikatne, żeby nie urwać, nic nie uszkodzić, bo takie, takie drobiazgi później naprawdę kosztują dużo. Do tego mamy jeszcze dwie śrubki do dysku i będziemy się brać za składanie sprzętu. No niestety musieliśmy przerwać, bo nagrywamy podczas pracy serwisu, więc przychodzą klienci też po odbiór swojego sprzętu. Ale możemy już kontynuować. Dyski sprzedajemy trzyletniej gwarancji. Przekładamy konektorek i przekładamy rameczkę. Możemy sobie przykręcić śrubki. Zawsze pamiętajcie wkręcać wszystkie śrubki. Ktoś wymyślił, że ta śrubka jest tam potrzebna, to niech ona tam będzie. Pomijanie takich śrubek czasami kończy się niefajną rzeczą. Typu wyłamane obudowy i w ogóle. Możemy sobie podpiąć konektor, przykręcić dysk na trzy śrubki. Czwarta idzie przez obudowę, jak widać.
Więc jej nie wkręcamy. Zawsze są takie oznaczenia, czy coś idzie przez obudowę, czy idzie normalnie. Na takie niuanse trzeba zwracać zawsze uwagę. Dobra, podpinamy sobie bateryjkę. Siedzi. <clears throat> Obudowa. Wstępne podłapanie zawsze. Po skosach skręcamy obudowę i będziemy przechodzić do instalacji systemu. Śruby po skosie. Pamiętajmy, jak je wkręcamy, żeby też gwintów nie, nie skosić. Tu się zeszło, tu się zeszło, tu się ładnie poschodziło. Zostały tu dwie śrubki. Dajcie nic na chama, wszystko ma się ładnie poschodzić. Taki dość ważny warunek. No i co, bierzemy sobie pendrive'a, pakujemy w U S B i zainstalujemy sobie system. No, niestety musimy sobie wejść do BIOSa. Eee, wystartował bez przestawiania w BIOSie. sześćdziesięcioczterobitowy system oczywiście. Jako że to jest flex, to może ja Wam obrócę go. Hmm, oczywiście dobrze widzieli. Jest dotykowy ekranik, więc będziemy w stanie sobie wszystko kliknąć.
Instalacja to powinno być chwilunia, to normalnie. Język polski, oczywiście zainstaluj. Później oczywiście wyczyścimy klientce sprzęcik, żeby w stanie idealnym wyszedł od nas. Nieważne w jakim stanie przychodzi, ważne, że ma wyjść czysty. Bo każdemu jest miło, jak odbiera czysty sprzęt, prawda? Oczywiście akceptujemy warunki. Dysk jest sto dwadzieścia giga, więc nie będziemy go dzielić na jakieś partycje. Tu pani korzysta tylko z internetu, więc nie będziemy tu się wygłupiać z jakimś podziałem na partycje, szkoda miejsca. Oczywiście klientka wyraziła zgodę na nagranie i naprawę. Tutaj nie mamy problemu. Pamiętajcie o tym, że zawsze każdy musi na to wyrazić zgodę. To nie jest tak, że sobie weźmiemy sprzęt klienta, będziemy sobie nagrywać. Nie. Każdy musi się na to zgodzić, potwierdzić nam, że chce. Dobra, uruchom ponownie. Pendrive'a już będziemy mogli sobie wypiąć. No chodź tu. Jeszcze trzeba będzie przestawić, żeby bootowanie z dysku było pierwsze w biosie, bo próbuję nam z karty sieciowej, widzę chyba coś czytać albo z jakiegoś innego urządzenia.
Ale to już czysta estetyka do wykończenia. Już sobie przygotuję piankę i ściereczkę. Bo no niestety, ale nie mogę patrzeć, jak sprzęt jest taki brudny. To jest wszystko ok. No, próbuję sobie z karty sieciowej bootować, ale to zaraz przestawimy w BIOSie. Czy ktoś kiedyś przestawił bootowanie z karty sieciowej, czy, czy co tu się działo, ale, ale tak fabrycznie na pewno w tym sprzęcie nie było. Wszystkie dane podstawowe musimy niestety podać. Klawiatura polska programisty dodatkowej nie dodajemy. Internetu nie będziemy podłączyć. Założymy pani konto lokalne. Jak będzie miała ochotę, to się z Microsoftem skomunikuje. Jeżeli nie, to zostanie na naszym koncie lokalnym. Więc, więc laptopos, Enter, hasełka nie chcemy. Wszystkie ustawienia damy pani na nie. Po co Microsoft ma wiedzieć wszystko o nas, chociaż i tak o nas wszystko wie. O, przy Windowsie dziesięć i tak praktycznie robi to, co chce. Może to potrwać kilka minut. No zobaczymy. No, prawie gotowe. No i mamy nasz pulpicik. Także może później. Teraz sobie wyłączymy komputerek. Wyczyścimy go ładnie. I używamy takiej pianki, która się tam po chwili aktywuje, ale bardzo dobrze rozpuszcza wszystkie takie właśnie jakieś niechciane rzeczy.
Jak sobie dobrze przetrzemy, to smugi tego typu. Tutaj nie będziemy pani ruszać zaklejonej kamery. Chociaż może odkleimy, zakleję sobie jeszcze raz, prawda? Wyczyścimy dobrze sprzęt. Troszkę nałożyć, żeby to mogło sobie tam zaaktywować się. Od razu to zaczyna lepiej wyglądać, prawda? Sprzęt czysty, to jest sprzęt czysty. Teraz wyczyścimy jeszcze tu. Musimy się bać, że nam się tu klawiatura zaleje czy coś. Dość szybko odparowuje. I się pojawia taka troszkę antystatyczna powłoka. To wszystko tak nie przyciąga przez jakiś czas. A przy okazji jest czyste i pachnące, bo też dosyć fajnie pachnie ta pianka. Można u nas sobie zamówić. Wysyłamy ją również, jeżeli ktoś sobie życzy. Ten laptopik akurat dość czysty, także jakiejś tragedii nie ma, ale, ale zawsze trzeba to umyć, wyczyścić. Dobra, dzięki wam za oglądanie. I tak to wygląda. Dzięki i cześć, do następnego.